Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i tym razem miksik zdrapek po 10 zł. Co my tu mamy? Mamy dziki cash naszego upartego dzikiego casha, który tutaj nie za bardzo chce nam służyć.
<laughs>
Może się w końcu przekona.
Tylko jak mi drapie.
Do tego różowe diamentowe 7. No i ze troszkę starszych zdrapek mamy złoty los i grubego casha. I sobie może od niego tak naprawdę zaczniemy, no bo skoro
Tak jest. No dobrze, a bo to pierwszy, tak, jedź, jedź.
ja teraz w tym tygodniu rozpoczynam, no to spróbujemy, co tam się tu kryje.
<laughs> Tak.
I co? Poszukamy sobie worka, poszukamy sobie portfela, może się tutaj gdzieś pojawią. A na początek w zdrapeczce z numerem 10 mamy tak, do odszukania 21, 35, 25, 17 i trójeczkę. A co tu się kryje? 33 na początek, 5, 27, no zamiast 17, 8 i 19. Na pierwszy rządek nic nam tutaj nie podrzucił. Dobra, tutaj szukamy 26, 2, dwa oboczki obok siebie, 13, 29 i 23. No pół zdrapki za nami. Następnie 7, 32, 14, 37 i 22. No został nam jeszcze jeden rządek. Dziewiątka, 34, 24, 6 i na koniec pustaczek. Pustaczek 39. Niestety.
Oj, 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 co to będzie teraz z moim złotym losem? Numerek, kochani, jest 23.
No ciekawe, czy uda Ci się dokopać.
O, teraz trafić. Ja już zawsze zapomnę, czekaj. O, chyba tu jest dobrze, te wygrywające.
No pierwszy rządek trafiłaś dobrze.
Wygrywające, no ono tak nawet fajnie drapie. Dobra, 1, 4, 21, 13 i jeszcze jedno, nie?
Tak.
I 37. Tutaj tak mi się troszeczkę
No i teraz ucelować, gdzie się zaczynają te twoje liczby. Chyba niżej. Niżej, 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 niżej zdecydowanie. O, dobra.
niżej, dobra. A mamy dwójkę, już mamy oboczka.
A tu szukamy złota, tak? Jeżeli dobrze pamiętam.
Oj, przepraszam, tak, złota szukamy.
Okej.
<laughs> Ale to chyba wszyscy wiedzą.
No ale to jak jest jeden tylko symbol taki inny, wygrywający, to po prostu byle się pojawił.
19, 7 i 29. Czyli pierwszy rządek nie ma nic.
Co w drugim?
26, 32. Zobaczymy, coś ty tutaj przyniósł dzisiaj. 18, 15 i 9. Ale brokatu.
Coś to lotto się teraz na odbieranie przerzuciło.
35, 40, 27, ach, 24 i 16. Nie ma. I ostatni rządek. 23, 3. No i to pustak będzie, widzisz, 39.
Już nie wiadomo, co tu brać.
No, 11 i 28. Pusta, nie wiem, gdzie to kontrolne.
Jak widać, tu się ani zdrapki brane losowo, ani takie po numerkach brane.
Ale nie będę szukała, bo...
Nic tu się nie chce ostatnio sprawdzać.
Tu mamy propozycje od widzów, także kochani, na pewno je zrealizujemy.
Ale to po troszku.
Tak, bo będziemy musieli poszukać to, co chcecie.
Także mamy teraz jeszcze dzikiego kesza z numerem 4.
<laughs>
Poszukamy sobie worka, poszukamy sobie tygryska. No, nie kojarzę, żebym tego tygryska widział u nas.
Nie.
I teraz zaczynamy słońcem. Liść, chmury, palma, koala, winogrono, kwiat, piłka, zegar, rower, no co to ta zdrapka nas ciągle nie lubi.
Dajcie coś. Naprawdę ona nas tak nie lubi.
Ananas, a my ją tak chcemy przekonać. <laughs> Biedronka, gwiazda, tak, żółw, awokado, arbuz, plecak, banany i na koniec truskawka.
<laughs> Żeby nas polubiła, tak? <laughs> No.
A nie, jeszcze tu były wiśnie.
<laughs> Owoce, no koniec.
No niestety nic z tych wygrywających symboli się nie pojawiło.
Teraz różowy, diamentowy 7. Jest numerkiem, o, to jest 7.
7. No to i szukamy też 7.
7. <laughs> Czerwonej albo czarnej. Najlepiej by było czerwone.
No mogłyby się przyciągnąć w sumie. Byłoby fajnie.
Dobra, sprawdzam. Ale delikatnie się ją drapie. Zapomniałam, jak się drapało ją. 3, 4, 9, 8, 7 szukam.
No tak, tutaj się nie.
<laughs> 6, 8, 3, 9, 2, no dajcie siódemkę czerwoną.
Chociaż coś.
4, patrz ile czerwoności.
Chociaż coś.
9, powtarzają. 8, 5, 3,
No, czy byśmy dzisiaj nie ujrzeli żadnej wygranej?
5, pewnie nie, 5, 4, 6, 6 i 2. <laughs> Siabadabada.
No niestety.
Są kontrolne różne, kochani.
Także no dzisiejszy odcinek, no to znowu się lotto wzbogaciło.
Znowu lotto zabiera. Oj, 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 już nie wiemy naprawdę, co mamy kombinować. <laughs> No, postaramy się na kolejnym razem. Może coś pyknie nam tu w końcu.
Może w końcu coś się trafi, bo no na razie bida z nędzą.
<laughs> Żeby nie zwrotiszki nie były, bo by było fajnie, a tak to kurczę nic.
No.
No i kochani, dziękujemy za wizytę, za to, że tu jesteście z nami, że nas oglądacie, jest nam bardzo miło. Pozdrawiamy Was ciepluteńko i żebyście byli zdrowi, nie chorujcie, uważajcie na siebie. Do następnego odcinka zapraszamy, buziaczki wysyłamy. Pa, pa.
Pozdrowienia, pa pa.
Pa, pozdrawiamy, pa.